Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z morelami. Potrzebować będziemy pół litra śmietany 30%, 1 serek mascarpone, biszkopty. Mam tutaj formę 20 cm wyłożoną biszkoptami, 2 galaretki, 3 łyżki cukru pudru, 3 łyżeczki żelatyny i 60 deko brzoskwiń. W garku mam 1,5 szklanki wody z pół szklanki cukru i na 5 minut wrzucę morele. Po 5 minutach morele wyjmę i do powstałego syropu dołożę 2 galaretki. A tutaj żelatynę zalewam paroma łyżkami wrzącej wody i mieszam do całkowitego rozpuszczenia. Żelatyna musi być całkowicie płynna, a brzoskwinie, przepraszam, morele, tak jakoś się dzisiaj uparłam na te brzoskwinie, morele należy wyjąć i galaretkę do gotującego się syropu dolewamy i studzimy. A śmietanę ubiję z cukrem i połączę z serkiem. Tak, już mam płynną żelatynę. Morele po 5 minutach wyjmę. Morele już z syropu wyjęłam i teraz na gotujący się syrop dosypuję 2 galaretki. Mieszam i należy ostudzić. Mieszamy do całkowitego rozpuszczenia i studzimy. Śmietanę z cukrem już mam ubitą. Dodajemy serek oraz płynną żelatynę. I należy masę bardzo dokładnie wyrobić.
Tak, składniki już mamy połączone i teraz wyłożymy na przygotowane biszkopty. Jeszcze przemieszamy i wykładamy. <clears throat> Wyrównujemy i ułożymy <clears throat> morele. Należy dokładnie wyrównać i układamy morele. Zalejemy tężejącą galaretką i damy do lodówki najlepiej na całą noc. Tak. I tak oto wygląda deser z morelami. Musimy pamiętać, zalewając galaretkę, musi być tężejąca. U mnie troszeczkę galaretka, no widać tu, troszeczkę miałam za bardzo luźną galaretkę. I teraz odcinamy brzegi i ukroimy kawałeczek.
I będziemy mieli deser morelami, ciasto bez pieczenia z morelami. O. I oto wygląda ciasto bez pieczenia z morelami.